No i mamy już w trakcie Fight Weeku, dzisiaj konferencja. Oczywiście zaczynamy od Game Over, od Harley'a, no bo jakby nie patrzeć, mamy do odebrania dzisiaj paczuszki, koszulki, bluzy, także wszystko wiedzie, będzie spoko, oczywiście Team Don Diego. Fureczka BMW od Odkryj Auto. Czego chcieć więcej? Siadamy, jedziemy, Łódź, Hilton. Boom. Widzę, że przygotowana dla mnie Pan Ameryka jest. Jeszcze nie wiem która, bo jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, pięć.
Się nie nadaje do jeżdżenia takimi motorami fajnymi, człowieku. To by do Roberta pytane, bo Simpsona i to wystarczy.
Pomiar, weź mu jebnij, bo... A ja ci później oddam.
Gość. Gość to takimi motorami gość co jeździ, to kurwa.
Pan sobie wybierze, proszę.
O.
Kości.
Na szybkości.
Po. Widziałaś te ciosy?
Widzieliście, kurwy, ten refleks?
Jeszcze raz, czekaj, jeszcze raz.
A widziałaś? Nie widziałaś, takie szybkie są.
No nie, właśnie nie widziałam.
<laughs> Kurwa.
3XL nie ma, no. A był, a jest?
A, B. To jest forma, kurwa.
Dobra, zdejmę koszulkę i ci narobię wstydu.
Z czym do ludzi, kurwa. Bo ta czerwień to...
I dobry ten pomysł rzucił, nie? Żeby zrobić ten kaptur czerwony.
To jest dobre, wiesz? No.
No, te naszywki to zajebiste, te 1991.
Ale tutaj jakby jeszcze była naszywka na kapturze, tutaj. Fajnie by to wyglądało.
No, taki lampasik.
To.
Spokojnie, będą nowe kolekcje.
Od czegoś trzeba zacząć, jak na początek jest dobry.
No tak.
O.
Fajnie, bo ta czerwień to jest taka meksykańska czerwień, tak jak ja mam na aucie. Widzisz, ona jest taka wręcz neonowa.
Tak jak ci. Wiesz, bo to jakby nie patrzę, czerwony dodaje agresji. Co, idziemy na garaż zdjęcia robić?
Tu jest przygotowane już.
A, tu robimy na tym, tak?
Widziałeś cały ten telewizor jest, no i już jest.
No właśnie widziałem, że jest cały ten.
Czego, gdzie, ten, który, nie wiem.
Już za niedługo w sprzedaży koszuleczki Don Diego, bluzy Don Diego, także patrzcie nasze profile, tam wszystko będziecie mieli. No. Trzymajcie się.
Dobra, już na miejscu, już w Hiltonie. BMW biała strzała nas przywiozła, także jest C. Oczywiście już ubrany, dobrze, w Team Don Diego. Lecimy na konfę, zobaczymy, co tam ciekawego dzisiaj się zrobi. A oczywiście, jak zawsze, mam parę rzeczy przygotowanych. Zapraszam.
Chodź pogadamy, powiedz mi, będą dymy?
Nie no, z kim? Z Damiano? Z Damiano, proszę cię. Mam, kurczę, przygotowane jak zawsze coś, ale nie dymowe, nie?
Co masz? No dawaj.
Wąs dzisiaj pójdzie w odstawkę. Zakończamy dzisiaj akcję Movember.
Ogolisz się na tym?
No Damiano będzie mnie golić. Zaufam jego nogom, więc teraz zaufam jego rękom.
No myślisz, że on chce cię ogolić?
No znaczy się, no zapytam go, nie? Czy wiesz, no.
Znam jednego, który by cię chętnie ogolił.
<laughs> Ale jemu nie dam nic, co by mogło mi wyrządzić krzywdę do ręki. Poza tym też mam fajny trik, coś ci pokażę. Nie bój się, nie bój się. Daj ręce tak, mocno. Daj tak i trzymaj mocno.
Czy mam dziwne wrażenie, że mi zrobisz krzywdę?
No. Nie, za żadnej krzywdy, ale mocno trzymaj, bo ja będę naciskać na dół i popatrz.
No.
I teraz, ale mocno trzymaj.
Hmm?
Widzisz? O, jest ciężko, nie?
No.
A popatrz teraz. No i teraz daj ręce, jeszcze raz, no jeszcze raz daj tak.
No co?
No. Co to było?
Magia.
Nie, mocniej naciskałeś po prostu.
Nie, tak samo.
Co ty gadasz? Opowiedz mi o tym.
To są takie, wiesz, tajne sztuczki z klasztoru Shaolin.
Nie no dobra, mów, mów, już poza kamerą.
Nie, wiesz co, nie, to chodzi o to, o jakieś tam bodźce. Już nie pamiętam dokładnie o co, znaczy wiem, o co chodziło, ale jakieś tam bodźce. I tak na przykład jak też antyterrorka wpada, latarką od razu świeci po oczach i tak dalej. Osłabia to organizm, nie? To jest na głupie 2-3 minuty tylko, nie? Ale tak, szokuje to, no popatrz i dalej sobie.
Na 2 minuty aż? Dawaj.
Widzisz? Bez problemu to robię, nie?
Kurwa, przepraszam.
No.
Ty, to może w parterze leżysz na kimś, robisz mu tak i kimura.
Jak będzie, tak, nie no, wiesz, przed walką z Damianem, jak będzie, wiesz, pierwszy face to face, to ja mu pokażę i będę tak, widzisz?
Ej, to John Cena dlatego tak robił.
A powiedz mi, Damiano, ile ty wagi do robienia miałeś? Czy ty w ogóle nie robiłeś wagi?
Nie, 92 cały czas ważę. Mam teraz, dzisiaj miałem 91 700 rano, więc wiesz.
To mamy tyle samo jeszcze. Tylko że ja z 95,5 zbijałem.
No to tak wiesz, 5 kilo to nawet nie jest uszczerbek żaden na zdrowiu, nie?
No, no.
Bo na 8,4 to ja zawsze tak dietą do 90 schodzę i 5 kilo z wody, nie? No to masz 5% z masy ciała, to tak wiesz, bez właśnie ta, bez tam gdzieś się, bez psucia, nie?
No. Tak. No tak do 5% jest okej, ja też tak myślę, no. No, do spanka.
A powiedz mi, a z tymi igrzyskami to co, to dopiero będzie próbowane, będą się wcielać w kickboxing, w sport olimpijski?
Znaczy już jest do rodziny olimpijskiej jest wcielony, tylko o program igrzysk chodzi. No i masz low kick, to masz cały boks plus low kicki i wszystkie kopnięcia. Full contact to masz cały boks plus kopnięcia od pasa w górę. I K1, gdzie masz wszystkie kopnięcia plus kolana, plus jeszcze dodatkowo plus boksu backfisty, więc...
O.
Tylko z drugiej strony dla zwykłego zjadacza chleba, no to K1 jest bardzo podobne do Muay Thai.
Ciekawe. No. No.
Bo tam tylko różni się tym, że jest clinch i tak dalej, więc jeśli by wrzucili K1, myślę, że to mogłoby się nie przyjąć, nie?
No, no, no.
A full contact bardzo mocno się różni, bo są, wiesz, długie spodnie przede wszystkim i już wizualnie w pierwszej kolejności widać, że jest to inna formuła niż Muay Thai, nie? Które już jest na olimpiadzie.
No tak.
Więc no, są spore szanse, ale jest, już w tym roku będzie.
Jak? Już jest Muay Thai na igrzyskach? Kurde, ja nawet nie widziałem, nie? Nieźle.
A widziałeś ten materiał, gdzie Tyburski kopnął Wrzoska?
Widziałem.
Ty, ja miałem wrażenie, że Marcina zabolało mocno, bo to było widać po minie.
Zabolało, no. No, zabolało, no. No to wiesz, no nawet w ochraniaczu przyjąć takiego loła z całej siły, to wiesz.
Kurde, a co by się stało, gdyby podniósł nogę i by kopnął w kolano? Przecież noga by zrobiła dwa precle może.
Mogłaby, znaczy ochraniaczu mogłaby zrobić precle, a znaczy on z ochraniaczem kopał.
Ale nie, bez. Bez gdyby była. No tak, ale gdyby była bez, to przy takiej sile...
To mogłaby się połamać, albo mogłaby się, kolano mogłoby się rozjebać, nie?
Jak ja widzę kopiących Tyburskich, to od razu mam przed oczami to, że kiedyś ktoś raz zablokuje i ta noga... Bo oni całą siłę.
Nie, ja powiem ci tak, ja jak walczyłem z Maksiem Bratkowiczem o pas DSF, To mi kopał cały czas low, bo on wiedział, wiadomo, że full kontaktowiec i nie umiem dobrze blokować lowów ani przyjmować. A ja sobie ubzdurałem, że wszystko będę przyjmować. Tu, kopał mi cały czas, to...
No. Ale trafił ci też tutaj?
Znaczy cały czas na cały goleń, nawet jeszcze, o tutaj widzisz, taka jeszcze gulka mi została, to jeszcze, nie wiem, z 8 lat temu.
No.
I to wiesz, no miałem podudzie jak udo, normalnie takie grube i nie połamał sobie gir, także można.
Okej. Dziwne, nie?
Opowiadaj, co za zadanie masz dla mnie.
Nie, zadania nie mam, mam prezencik, kurwa, ale później zobaczysz.
No widzisz.
Taki, taki zwykły.
Wiem jak jest. A ja dla ciebie mam małe zadanko.
<laughs> No dobra, dobra, zrobimy, kurwa.
Ale nie będę ci opowiadać.
Kogo mam opluć? <laughs> Kto najlepiej albo najdalej plunie.
O, do którego rzędu doplujemy?
A stań tutaj 3 kroki w lewo. Myślisz, że będzie twój ten? Twój, kurwa, cały.
Na pewno będzie.
Za ten.
Ja już się, mam nadzieję, że wiesz, że przynajmniej dzisiaj będzie spokój, że wiesz, żeby można się było skupić na naszej walce, a nie kurczę nie wiem.
No ale to jak wiesz, z walkę to mam ze 3 dni dopiero.
No, wiesz, mimo wszystko i tak już wiesz, ostatni tydzień to już fajnie fokusować się, nie? Ale
Zostajesz tu czy wracasz?
wstaję.
Też zostaję. Konsolę, kurwa, wziąłem, się zastanawiam, telewizor całkiem duży jest, ale się zastanawiam, czy po jakiś rzutnik nie jechać sobie jutro, taki za 2 koła wycisnąć i słuchawki na uszy, bo przez sieć gram, że sobie wziąłem internet ze sobą i Call of Duty z kumplem, dawaj, kurwa, lewo, prawo, no.
Wiesz, to się... O. No daj. Tak.
Od miesiąca gram codziennie, stary, 21, 23:30, kurwa, i lecimy z tematem, no.
Mocno. Cały czas, no. Odpalamy nanotechnologię.
Nie, nikt ci nie wołał, o dziwo. Może będzie puste krzesło i dałeś.
Powiem wam tak, i tak tego nie zrozumiecie, więc nie będę tłumaczyć. Robimy test zielonego. A tak w ogóle muszę sprostować jedną rzecz, bo jeden z was dobrze zauważył, że kiedyś piłem dzika na wywiadzie z Kanu. I ja o tym zapomniałem, więc na ostatniej konferencji nie był mój pierwszy raz, tylko drugi. Ale że nie pamiętałem, to można powiedzieć, że pierwszy. <laughs> Kolejny teścik.
Kapitalny. No i również jest to ekstra rzecz.
Tak. I ten jest lepszy. Tropic Flavor. Kończy się już powoli tam pierwszy panel. Za chwilę drugi panel, a w nim oczywiście Don Diego i Damiano. Zacznie się show. Let's go.
Mam dla Mateusza prezent. Mam nadzieję, że go otworzy i pokażę wszystkim tutaj widzom. Proszę, Mateusz.
A dzięki, dzięki.
Mamy polskiego tutaj w świecie freak fightów prokuratora, teraz mamy polskiego konduktora, który mówi, że mój pociąg odjechał. Wyjdziesz do walki ze mną.
Pociąg Don Diego właśnie odjeżdża z peronu, niestety. Dziękuję za prezencik.
Dobra, ale czy wziąłbyś walkę z Glebą? Bo widzisz, tutaj jednak jest duża chęć.
Puh, zalogowany już w hotelu po konferencji. Ach, nie obyło się oczywiście od ingerencji osób trzecich, ale uważam konferencję za całkiem udaną, fajnie było.
Odrobinę cringe'owo, ale pół biedy. Ważne, że zakończyliśmy akcję Movember z przytupem i było cacy. Teraz jeszcze tylko szybkie ważenie, sprawdzamy, co jest 5 i zobaczymy, co dalej. A jeszcze mały kurcza prezencik powitalny czeka. Patrzcie tu. Don Diego. Uuu, pakiet nowego dzika oraz bluza. Nie no, trzeba przymierzyć. Klasunia. Dobra, metka niech będzie jeszcze. Chwila prawdy. Dobrze jest. Waga leci w dół. I co? Tym pozytywnym akcentem myślę, że możemy powoli kończyć dzisiejszy dzień na konferencji. I ostatnia prośba do Was, prośba i w sumie zaproszenie. Pamiętajcie, zostało jeszcze w sumie trochę, ale nie jakoś super dużo bilecików na trybunę Team Don Diego. Także jeżeli chcecie mnie jeszcze wspierać, zapraszam do kontaktu do mnie albo do Karola. Zobaczycie, co jest 5. Na koniec co? Like, subik i bijemy w gong. Hehe, siemano.